Witam wszystkich serdecznie w bonusowym odcinku. Dlaczego bonusowy? No więc moi drodzy, dzisiaj nie będziemy nagrywali na mojej hodowli, tylko będziemy nagrywali w domu ekipy. Dlaczego będziemy nagrywali w domu ekipy? Ponieważ Tromba ostatnio poprosił mnie, czy miałbym czas, żeby troszkę odświeżyć terraria dla jego regiusów, ponieważ Tromba ma trzy regiusy, jedną samicę i dwa samce i wszystkie trzy są przepiękne, bo to są mega ładne odmiany barwne, więc ja mówię jak najbardziej mogę odświeżyć, co byś chciał. No i Tromba mówi, że w zasadzie fajnie by było zrobić inne grzanie, fajnie by było zrobić inne oświetlenie, może troszkę wysprzątać, coś tam wymienić. W związku z tym, moi drodzy, ja mam cały bagażnik załadowany różnych rzeczy, dzięki którym terraria regiusów Tromby będą jeszcze piękniejsze. Także kończymy ten wstęp i widzimy się już na miejscu w domu ekipy. I proszę bardzo, jesteśmy na miejscu.
Witam serdecznie.
Witam pana. Zjawiłem się tutaj w celu odrestaurowania twoich terrarijek.
Tak, ja oczywiście będę w tym pomagał, żeby nie było, że będę stał obok i oglądał, jak Zając wszystko robi.
Tak.
Mamy nasze trzy węże. Pierwotnie dwa były tak jakby moje, później Marcysia sobie kupiła węża trzeciego, ale no teraz no, jak jesteśmy w związku, to zwierzętka są nasze. Także mówimy na nie, że to są nasze dzieci.
Na spółę.
No i trzeba im ogarnąć, że tak powiem, domki.
Tak. No i słuchajcie, w dniu dzisiejszym przede wszystkim, przede wszystkim odpalimy...
Właśnie, ważna rzecz, bo y, trzeba im ogarnąć domki, bo mogliby zrozumieć, że po prostu, nie wiem, jest w nich syf i po prostu tyle.
Tak. A, tak.
Oprócz tego, że trzeba troszkę też zrobić jakiegoś y, po prostu porządku, wymienić całą glebę, całą, całą po prostu, żeby już nie było, bo dostałem na początku z torfem i po prostu torf z tym gównem się tak pomieszał, że no po prostu bywa różnie.
Tak. Dokładnie.
E, dodatkowo, e, że tak powiem, popaliły się żarówki, ze cztery, cztery w ogóle te tutaj tak jakby, jakby to powiedzieć, jak jest żarówka i się do niej wkręca, jak to się nazywa?
No gwinty. Nie wiem, nie widziałem czegoś takiego.
Gwinty, no dobra. W każdym razie przestały działać, yy, w niektórych, u niektórych na przykład Pro wywalało korki przez te terraria, no i popaliły się te żarówki wszystkie, więc generalnie to musimy wszystko zmienić.
Serio? Ale jajo. Tak. Więc generalnie słuchajcie, teraz był w terrariach system taki, że funkcje oświetlenia i grzania pełniły żarówki te zwykłe.
To były takie dwie różne, jedna była, jedna i jedna taka grzewcza, nie?
Była halogenowa? Tak, no i one się lubią palić, no nie? Więc jakby wywalimy całą tą elektronikę, która odpowiada za żarówki, wrzucimy fajne ledy jeszcze z trybem nocnym i przy okazji teraz y, grzały będą takie maty, więc totalny wypas i to ci się nigdy nie spali, więc masz dożywotnio taki zestaw, no nie?
Zamiast, zamiast żarówek.
Także nie ma się co spinać. E, oczywiście, tak jak powiedziałeś, tutaj torf jest wymieszany, w sensie lignocyl wymieszany z torfem i to ma jakby dwa minusy. Pierwszy minus jest taki, że torf jak go nie zraszamy, to on się jałowi i strasznie pyli. Więc dla węża to jest kiepskie rozwiązanie.
No właśnie.
No i drugi minus, o którym wspominałeś, nie widać gówna, więc ciężko jest jakby na bieżąco wywalać tą kupę, bo ona się może zmieszać.
No i ja pamiętam, jak na początku miałem puszka, później okruszka, to zawsze było coś takiego, że, ee, że no miałem po prostu te odpylone trociny i miałem taką małą łopateczkę, widziałem kupę, robiłem pół i wyrzucałem i wiesz, koniec i tyle, nie?
No. Tak, tak.
A tutaj teraz jeszcze te terraria są duże i gdzieś tam, gdzieś w rogu na przykład jest gówno, ja nawet go nie widzę.
No dokładnie, to jest jakby standardowy problem, więc mam też lignocel, mam jakieś inne podłoża, także Co będziemy teraz robić? Teraz musimy szybkie sprzątanie.
Szybkie sprzątanie. Więc to będzie na przyspieszenie pewnie.
To będzie na przyspieszeniu, tylko że zależy mi, żeby widzowie poznali twoje węże.
No więc jak...
Więc jakoś w międzyczasie przedstawimy wam wszystkie trzy sztuki, bo są fenomenalne.
Od góry do dołu idziemy.
Także timelapsik. Dobra panie, powiedz, co ja tu wyciągam właśnie.
A do tego y, kolegi to powinna przyjść pani jego. Y, jemu...
O, pan będzie liniał.
Tak, znaczy nie, on już widzisz, zliniał w ogóle, tylko tu mu nie chce zejść stąd.
O, jaki on jest miękki w ogóle. Tak. Yy, kąpiel.
Kąpiel, no.
Kąpiel. I to ciepła, taka wiesz, taka naprawdę ciepła kąpiel.
Tak.
No.
Mysza! Bo musisz wymyć swojego kolegę ciep w ciepłej kąpieli musisz zrobić. Ale widzisz, bo on ostatnio dużo miał, miał wylinkę i dużo mu pozostawało i zrobiła mu kąpiel właśnie Marysia ostatnio i zeszło mu zewsząd, tylko nie stąd.
No.
Właśnie, tu odtąd dotąd ma, a tu już nigdzie wiesz nie ma.
A, okej. No, czyli jeszcze jedna powtórka i będzie spoko.
Y, to jest y, ponczuszek.
Ale jest piękny. To jest pączuszek w wieku?
Tu ma ładniejszy kolor. Ile on ma, młoda? No? No, no nie więcej, nie więcej niż półtora, nie więcej niż półtora.
Półtora. Mhm. No to pan.
On ma, on ma podobnie do okruszki. No to do niej przejdziemy zaraz, nie?
Dobra, także moi drodzy, to jest puszek. Nie.
O, to jest ponczuszek.
Pączuszek, okej.
One mają wszystkie słodkie nazwy, jako że są mega słodkimi wężami.
Tak. No, wygląda jak żelek, nie? Do zjedzenia. Dobra, w takim razie chowamy pana.
I widzicie? A ja dostałem te terraria od Regiusy z torfem już. Dostałem info, dostałem info, że jest git.
No właśnie. No.
Że, że można dać troszkę odpylonych od, do, od góry i siema.
No, no nie no, właśnie widzisz, że ten pył jest, no a Regius też lubi sobie poryć troszkę. Może nie jakoś dużo, bo jednak często też siedzą u góry, no ale pył jest. O, patrzcie na to.
To ona. Ona miała wylinkę z miesiąc temu, więc jest taka świeżutka.
Shit. Jaka to jest odmiana barwna?
Oj, o Jezus.
Pamiętasz? Bo były piedy.
Ja zawsze zapominam, za, zawsze zapominam.
Aha.
Ale ona na pewno nie jest albino, jakby się ktoś pytał.
Tak, tak.
Albino ma czerwone oczy. To jest coś tam blue, blue. Ale ja, ja jestem taki, że w ogóle tutaj nie pamiętam. Jedyny, którego go pamiętam, to jest Puszek, bo Puszek się nazywa Puszek, to jest Enchi i to jest ta jedna z pierwotnych odmian, taka nie jakaś niesamowicie kolorystyczna.
Aha. A. Tak. No on tak wygląda, on tak wygląda, no. Ale to jest szaleństwo. Potem wam pokażę na zbliżeniu, bo ona ma srebrne oczy, więc to świadczy o tym, że nie jest albinosem, no nie?
No, takie... No, może, no takie srebrno-niebieskie.
Takie srebrno-niebieskie, nie? No.
Nie no, oczka ma, oczka ma niesamowite.
Super, jest piękna. W jakim wieku?
E, ona ma, jest troszkę, chyba miesiąc starsza od e, tego, co był na dole.
Aha, czyli to samo można powiedzieć.
No.
Dobra, bierz pan?
No, e, na pewno wiecie, jaki ona ma kolor. Ja zawsze zapominam. A gadaliśmy o tych wężach z Nowciaksem trzy dni temu i on mówił właśnie, jaki to jest kolor i ja zapomniałem.
Tak, no właśnie, bo on, on tam siedzi w tym.
<laughs>
Uuu, a co tu się dzieje?
A witam pana.
Uuu, witam serdecznie!
Mm.
Będą ledy pokupione, będzie chłopie nowe życie.
Siema stary, piona.
Yy, gówniana. Cześć.
Zajebiście, też.
Przywitaj się z moimi widzami.
Witam serdecznie wszystkich widzów. Yy, bardzo się cieszę, że subskrybujecie, albo mam nadzieję, że subskrybujecie kanał tego pana. To jest naprawdę bardzo dobra dusza, ogromnej wiedzy.
Dobra, e, wiesz co?
Dobra, kurwa. Odkurzamy.
Idę, y, bo jest taki mały, taki mały odkurzacz Michael ma. Idę do Mike'a, taki ręczny.
O, no.
I co, i tutaj taki sprzęcior masz, kurde, fajne to, fajne to.
Alright. No, wciąż słabszy od niektórych waszych, nie?
No tak, tak.
Jesteśmy po procesie odgówniania. Teraz zajmiemy się odpylaniem. Dobra, ziomy, jest relatywnie odkurzone. Misja na teraz jest taka, żeby z każdego terrarium wymontować jakby to. Bo tutaj są stare oprawki, lecą sobie kable. Trzeba będzie je poodkręcać. No, żeby po prostu nie zalegały tutaj stare rzeczy, które już nie będą używane. Jest u góry, w środku jest coś takiego i na dole najciemniej mamy też jakby całego tego kija do wywalenia, no bo po prostu nie jest on tu potrzebny. O, jak siedzi królewsko, nie?
Skurczybyk, no, ale siedzi tam tak królewsko. To jest jego, on, on naprawdę, to jest niesamowite.
O!
O, on będzie miał wylinkę, będzie miał wylinkę.
Uuu, panie!
Będzie miał wylineczkę.
No to to, to już jest porządny kaliber.
Duży chłopak. Mógłby z twoją na randkę pójść.
Mógłby, oj tak. Znaczy moja jeszcze, jeszcze za mała. Myślę, że z pół roku muszę jej dać.
No on ma dwa. Dwa ma, no.
Dwa ma, ale to jest taki, powiem ci, sążny. Moja ma mniejszą głowę na przykład.
No, ale on...
Też by, też by chciał się wykąpać.
Ale on ma, on ma wylineczkę. Znaczy dopiero będzie mu schodziła wylinka.
Aha.
Na całym ciele ma.
Znaczy ja mam tak, że jak widzę, że on już zaczyna, wrzucam do wanny i wiesz.
Szary jest. To i tak, tak? Tak?
Tylko że kurde, moja Reggie już na tyle urosła, że potem robi taki roz... w wannie. Ostatnio mi weszła za pralkę.
To jest puszek i to jest właśnie Enchi, ten kolor pamiętam, bo, e, no bo jest mega prosty w zapamiętaniu, a tamta biała ma chyba cztery, cztery nazwy, coś tam, coś tam Blue Eyes, coś tam.
Tak. Coś tam, coś tam, tak. Bo to chyba też chodzi o ilość genów, które są w tym.
No a tamta ma chyba siedem genów, coś takiego.
Ja.
No.
To, no to może ładny miks wyjść młodych. Dobra, i on się jak nazywa?
To jest puszek.
To jest Puszek.
Pierwszy mój wąż, od którego się zaczęło wszystko. Na tym wężu się wychowała Marcysia i zobaczyła, że węże nie są złe i sama kupiła sobie swojego.
Ja. No i ta. Wypas. Dobra, to bierz go również.
Jak coś, to potem sobie do nich wrócimy.
Chodź młody. I on, i on nie je.
A, no i on nie je.
Teraz.
Ale wiesz, widać...
I ten u góry też nie je.
Tylko zobacz, stary, jaką on ma świetną kondycję. Tu jest mięsa i mięsa, więc on jeszcze może pół roku nie jeść.
No. Chłopie. Bo węże, właśnie, węże są takie, jak, jakby nasza skóra. One, ja, ja nieraz oglądałem z wężem na przykład coś, to na, wchodzi na touchpada laptopa i ci klika.
No.
Przesuwa ci. I tak samo z telefonem. Telefon też. Wiesz, na przykład siedzisz sobie na telefonie, masz węża na szyi, on gdzieś tutaj sobie śmiga i nagle ci, wiesz, pojedzie w telefon i ci dotknie ikonkę na, na ekranie.
No.
Niesamowite to jest.
No. Ale jak je wyciągacie, to lubią siedzieć koło was jakby, nie?
Tak, jest coś takiego, że lubią.
No.
To trzeba będzie uciąć ten kabel, czy co?
Ale też przyzwyczajacie, bo wasze są oswojone. Ja swoją Reggie na przykład rzadko wyciągam. No i jak ją biorę, to widać, że ona nie chce siedzieć ze mną, tylko wiesz, jak już ją wyciągnąłem, to by sobie pozwiedzała mieszka- mieszkanie chętnie.
Ten kabel to trzeba uciąć? Uciąć, nie? No. Dobra.
No to dobra, gościu, no to brudną robotę mamy za nami.
Tak.
Więc tak naprawdę pozostają przyjemności.
No chcę tylko jeszcze tutaj poodkurzać, nie?
A, tak. Dobra, słuchajcie, teraz jesteśmy na etapie, że trzeba wsadzić to grzanko. Maty są tak na styczki, na szerokość terrariów.
No.
No i każda mata grzewcza zawsze ma dzyngielek, więc trzeba ją tak wkładać, żeby po prostu ten dzyngielek wystawał, czyli w naszym wypadku ona będzie wsadzona tak od tyłu, także musimy się zastanowić.
I kabel będą z tyłu wychodzić, nie?
Tak, i, i tak, kabel do tyłu, więc musimy po prostu podnieść terrarium i tam jakoś wcisnąć.
Powiem tak. Najprostsze jest to, później się mówi, że jest problem, bo tam są dziury, trzeba przejść z drugiej strony, żeby ten kabel wyciągnąć.
Tak. Jeszcze zakleimy termostaty w matach grzewczych, bo każda mata, przynajmniej z tych lepszych, ma taki mały termostacik. Natomiast w naszym przypadku chcemy osiągnąć maksymalne dwadzieścia osiem watów grzania, więc blokujemy to.
No i... Słucham, idę do ciebie. Idę, idę, no.
Dobra, ziomy, mamy grzanie, w związku z tym przychodzi jedna z najważniejszych czynności, mianowicie trzeba się zabrać za ledy. Yy. Więc tak naprawdę ledy są proste, chodzi tylko o to, żeby kabel przeciągnąć i potem to popodpinać. Ledy są białe na dzień i czerwone na noc.
One będą sobie leżały, nie? Po prostu od góry.
Tak, one są po to, żeby były od góry, no.
No i super.
Dobra, ziomy, chwila prawdy. Ledy są podpięte, w związku z tym zaczynamy. Dzienne oświetlenie, białe. Uuu.
Wygląda kurwa jak w zoo.
No, tak jak trzeba.
Jak w zoo.
Wypas. No to dobra, białe świeci w takim razie.
Ale nawet nie... Nie wiem, czym tutaj coś wsadzał w ogóle do tego.
<laughs> Po co węże nawet, nie?
Tak ci powiem szczerze. Nie, właśnie węże, ale bez... Yy... Nie wiem, czy jest w ogóle potrzebne. Co myślisz?
No, słuchaj, ja bym coś tu wsadził pro forma.
Mimo wszystko, tak?
Wow. Ty no, ten czerwony w nocy będzie robił.
Chłopie, jak predatorzy prawdziwi będą tu, będą tu polować.
No.
Polować na szczury, które im <laughs> daje nieżywe.
No chyba że nikt nie patrzy. <laughs> Dobra, super, mamy oświetlenie. W takim razie pozostaje nam tylko tutaj zrobić piękny wystrój. Zabieramy się za wsypywanie podłoża. Jeśli chodzi o lignocel, to mam trzy opakowania. I mam jeszcze taki...
Trzy?
Znaczy no, to takie... I mam jeszcze taki inny, też fajny. Trochę ciemniejszy. Dobra, na początku zajmiemy się rozprowadzaniem tego lignocylu, który mamy. Czyli powiedzmy po worku na początku, tak wiesz? Pan tata węży.
Jestem. Mam ich kilka.
Jest kajdan na maksa.
Tak, mam tutaj jednego gościa, który idzie do góry. Ten gość jest w ogóle najmniejszy. Widać zresztą po nim. No bo, no bo babeczka jest troszkę większa, no bo no jest babeczką, a Puszek już jest dorosły.
No. No to...
Myślę, że... Myślisz, że mógłby już robić dzieci? Czy jeszcze nie?
Wiesz co, z tego co mówisz, że ma półtora roku, nie?
No dwa, dwa.
To ja myślę, że on już jest zdolny, no.
Puszek? No, no, proszę bardzo, także...
Tak, tak, tak. Tym bardziej, że jak mówiłeś, że miał głodówkę przez zimę, to to jest takie typowe dla właśnie samców, które już potrafią coś tam zdziałać, no nie?
Ululu, dobra.
No.
To co? No to trzeba im jakoś to ustawić. Dawaj kadr.
Tak, to zaczynamy. Co mamy do wyboru? Tu mamy taki gałąź, to jest gałąź korkowa w ogóle. Jeszcze z porostami fajna.
On tu jako jedyny nie ma balkonu, nie? Bo tu normalnie...
Znaczy no ma taki tarasik.
No tak, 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 tak. Tylko oni mają tarasik i jeszcze mają obydwoje taki jeszcze balkonik jeden, nie?
A, a, okej.
On, w ogóle te terraria, one się troszkę różnią od siebie.
Mhm. No ale to dobrze.
Te są w miarę podobne, ale i tak są różne, a te zupełnie różne, inne, nie?
Aha. Dobra. E, jeśli, a zauważyłeś, że gdzie najczęściej siedzi?
Ten siedzi tam.
Mhm. Tam siedzi.
No.
Okej. No to jeśli tam siedzi, to jeszcze weźmy jedną kryjówkę.
Tak, że się musi chować.
Dajmy mu ją na pewno w miejsce, gdzie będzie miał ciepło, nie? W razie gdyby chciał się tam wejść tu albo sobie do tyłu, to, to się tam skitra.
No.
Miskę ja bym, stary, preferował teraz dać po przeciwległej stronie grzania.
Dobra. Idę, idę po miskę.
Dobra, to idź po miskę. Cudowny samczyk. W zasadzie to on by już chciał się tutaj wcisnąć. Zobaczcie, jakie ma fajne ciapki. Przepiękny. Będziesz tatą ładnych młodych, panie, powiem ci. No myślę, że Regina to by takim panem nie pogardziła, nie?
Dobra. Układamy wodopój zwierzęcy i nalewamy do niego wodę.
Pięknie.
Proszę bardzo.
Kurde. Takim nalewasz?
Chłopie, normalnie, co ty?
No, dobry pomysł, nieźle.
Bo zawsze jak to przenoszę, jak na przykład jak chcę, coś nie wiem, tutaj wpadło i muszę to wziąć do łazienki, to wylewa się po drodze połowa.
No tak, no. No oczywiście, <laughs> standardzik. Ty patrz, wpadłem na pomysł, że można, jeśli on nie ma balkonu, to możemy mu dać coś takiego.
No.
I genialnie. Jeśli on będzie chciał się grzać z tyłu, to będzie tam schowany, a jeśli będzie chciał sobie tutaj siąść, to sobie też siądzie, nie?
No.
Także ja bym to zostawił, co myślisz?
A to?
A to... to, to można...
Bierzemy stąd. A nie, zostawiamy. Dobra.
Yy, zobaczymy, jak rozdyspon- rozdysponujemy resztę.
Okej.
Ale co, wsadzamy go tu?
Tak, wsadzamy. First reaction.
First.
First reaction on his new house. Proszę bardzo.
No, młodzieńcze. Zapraszam. Co prawda nie śmierdzi kupą.
Ale jest git.
Sterylka.
Sobie myśli, kurwa, tutaj tak czysto, po lewej albo brudno.
E, I tak jasno, ciemno miałem, fajnie było. No i subcio.
Wszędzie te wylinki zostają, patrz.
No tak, bo wiesz, no łazi i ściąga.
Wylinka na tym. <laughs> Niesamowite to jest.
Dobra, no to tak, to pięterko jest, wstępnie jest. Dobra, następnie tubę, skoro już mamy, no to trzeba jej użyć. Wcisnę ją tutaj w róg. Gdyby wąż chciał się, że tak powiem, schować w ciepłym miejscu, to będzie miał tu ciepłe miejsce. No i jeszcze kawałek kory, to już... Aha, bo tu będzie miska. Idzie pan z miską.
No. Proszę bardzo, tak jest troszkę.
No i zostaje nam ostatnie terrarium, najniżej. Tutaj również mam ten afry- tą afrykańską winorośl, bo ona po prostu jest bardzo ładna, musicie przyznać. Fajnie wygląda do takiego suchego terrarium. O, więc ją sobie tu wciśniemy, no spójrzcie sami, genialnie. Mam jeszcze taki korzonek, myślę, że to jest akwarystyczny korzeń. Nie wiem, skąd go mam, ale też fajnie wygląda. Więc jak najbardziej możemy go tu wcisnąć. Jest jeszcze jedna tuba z wcześniej, to ją damy również tutaj w róg. Jak wąż będzie chciał się grzać po ciemku, to będzie miał taką możliwość. Tutaj są jakieś pozostałości jeszcze po wcześniejszym wystroju, ale myślę, że takie coś można jak najbardziej tutaj umieścić. Dobra, wodopój mamy. O, a patrzcie, mogę korzeń tu wcisnąć i on nam zrobi taką fajną kryjówkę dla węża. No, moi drodzy, tutaj mamy trąbę przy pracy.
Proszę bardzo. Pod...
Spójrzcie.
Troszkę podsypiemy. Jesteśmy tutaj z moimi małymi dziećmi. Zaraz będą już w domku. Ten już zwiedza.
No, ten zwiedza.
Widzimy, widzimy, że tutaj jest ciekawy swojego, jest ciekawy swojego nowego miejsca. Niby to samo miejsce, ale wiecie, to jest tak, jak, jak robicie remont w domu. Wszystko jest, wiecie, jest syf, wszędzie jakieś yy, folią pozaklejane rzeczy, dużo pyłu, yy, robotnicy, a później wracasz z wakacji, mm. mieszkanie gotowe i mówisz, o kurwa, konkret.
No, zrobiło się. No i fajnie, w ogóle wielkość tych terrariów jest fajna. Przypomnisz mi, jak, jaka jest podstawa? To jest pięćdziesiąt na głębokość?
pięćdziesiąt, tutaj jest y, chyba sto dwadzieścia y, i jest, i, tak, jest to i sześćdziesiąt jest dla...
Aha, no. A, to sześćdziesiąt na głębokość, a pięćdziesiąt na wysokość.
I pięćdziesiąt głęboko, no.
No, fajne, fajne, fajna podstawa. sześćdziesiąt na sto to jest bardzo spoko dla Regiusa.
Który już tam coś szpera.
No, tym bardziej, że wiesz, wszystkie, które wzięliśmy, jak my się tu przeprowadzaliśmy, to one, one już jakąś miały tam, wiesz, wielkość, nie?
Mhm.
Żaden z nich nie był taki mega młodziutki, już miały powiedzmy rok, coś takiego, albo więcej, tak jak Puszek, więc bez problemu on już może mieć takie duże terrarium, nie? A słyszałem, że na początku lepiej, żeby wąż taki mały, w sensie nie potrzebujemy, niepotrzebne małemu wężowi jest duże terrarium.
Zdecydowanie. Tak. Chodzi, wiesz o co chodzi, że jak wąż jest w dużym terrarium, a tym bardziej taki regius, to on po prostu się czuje gorzej, bo ma za duży teren. No i taka jest prawda, że ze zwierzętami w hodowli tak to wygląda. Ktoś może powiedzieć, że jak to za duże, a w naturze to co? No ale dobra, dobra, nasze węże zostały urodzone w niewoli, a nie w naturze. No i nic wspólnego z tą naturą nie mają. Więc subcio.
Z dzikim życiem za dużo wspólnego nie mają.
Dokładnie.
Jak my byśmy ich nie kupili, to ktoś inny by je kupił.
No.
Więc i tak by żyły w niewoli.
No i przy okazji mogłyby mieć gorsze warunki niż tu, no nie?
No właśnie, a tutaj tak w hotelu.
Dokładnie. Super. Fajnie wygląda ta warstwa innego koloru tutaj.
Jest trochę inna, no.
Aha.
Z daleka sprawia coś takiego fajnego, jakby się zmieniał ekosystem, wiesz o co chodzi?
Tak. No, dokładnie. Różne rodzaje podłoża.
Tutaj jedziesz przez sawannę, ale tutaj zaraz jest coś innego. Tropikalne lasy i wilgotna kora. Wiesz o co chodzi?
Znaczy, tak, tak konkretniej to bym to nazwał afrykańskie stepy. Bo to jednak regiusy. E, no.
No tak, tak, tak.
Jest subcio. No, kawał mebla powiem ci. Chciałbym taki mieć.
No.
No.
Tak.
Ale masz fajnie, że ci siedzą na szyi. Moje nie siedzi na szyi.
Tak? Ja mam, no, ale one, one to już są naprawdę, wydaje mi się, że to już jest przyzwyczajenie, serio.
Wychowałeś je. Tak, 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 na pewno.
Bo ja miałem tak, że jak one były małe, wszystkie, to ja chodziłem z nimi sobie i one mi leżały na szyi.
Mhm.
I na przykład siedziałem półtorej godziny gdzieś na laptopie i cały czas mi leżał na szyi.
No.
Czasem nawet bez, w bezruchu nawet, nie?
Kurde. To on to ma, wiesz, wspomnienia z dzieciństwa pozytywne.
Tak? Zapraszam.
O, jaka jest piękna, no nie mogę z niej, stary.
No.
Ja. No wygląda jak sztuczna.
No, ten biały kolor jest niesamowity. Zobaczymy, czy zaakceptuje nowy dom, czy jednak będzie chciała wyjść na zewnątrz.
No. Reakcja na basen z czystą wodą. Eh, to było.
Wszystko wyczyszczone. Jeszcze jest młody. Młody ma troszkę zamknięte oczy. Będzie mu się zbliżała wylinka. Widać zresztą. Normalnie widać.
No, jest, jest.
No on nie ma takie, ma normalnie takie, wiesz, czarno-zielone.
Aha.
Dobra, ty wjeżdżasz tutaj. Chodź, chodź, chodź.
No, ten to jest potwór.
O, się pozwijał się w kulki. A pamiętam, i pamiętam pierwsze moje, e, mój pierwszy film z wężami, e, właśnie z nim, jak go odebrałem i on przez dwanaście godzin był zwinięty w kulce.
Był w kulce. <laughs>
Naprawdę, ale one tak nie były. A on był zwinięty w kulce.
No.
Tą jak wziąłem, to ona była taka ruchliwa bardzo.
Narwana, no.
E, a ten pączek też był, też był taki w miarę git. Ale on naprawdę siedział w kulce taki i miałem takie... Mam, mam takie wspomnienia właśnie z nim.
Było widać, że ma schiskę.
To jest mój pierwszy wąż, taki wiesz, on był taki troszkę przestraszony.
No.
A teraz jest największy.
Mm. O teraz.
Kurde.
No to jeszcze ba ba babka była trochę droższa. Droższa od chłopa.
No tak, tak, wiadomo. Bo to samce zawsze są tańsze.
Bo można, bo można coś z tym zrobić, nie?
Mhm.
Może urodzić jakieś szalone dzieci.
Oj, może. No jak połączysz tom z tym. O panie, ale będzie.
No właśnie, ciekawe.
No będzie coś pięknego na pewno, nie?
Yy, dowiedziałem się już, yy, chyba, chyba nie wiem, czy z tobą nie gadałem o tym.
No.
Yy, co trzeba zrobić, jak właśnie, jakbyś je sobie rozmnożył, to po prostu musi przyjść tutaj jakaś osoba, spisać wszystkie te i dostajesz na nie papiery normalnie.
W sensie, ja nawet nie wiem jak to jest.
Yy,
Wiem, że musisz zadzwonić do powiatowego lekarza weterynarii i on chyba robi kontrolę.
tak, że ci się urodziły, tak, przychodzi i patrzy, nie?
Tak, tak. Mhm.
No i jakoś je spisujesz, masz do nich papiery później, no i jakbyś je chciał sprzedać, no to, to już chyba inaczej to trochę wygląda, ale nie wiem.
No. Tak. W sensie masz po prostu zaświadczenie o urodzeniu w niewoli, to jest CITES i, i ten.
Tak.
Więc jakby wiesz, ty tutaj masz super odmiany barwne, więc jak je połączysz, no to warto ci się opła- opłaca ci się męczyć z tym, z weterynarzem, jak masz młodziaki po tysiaku sprzedawać, nie? Jakbyś miał sprzedawać młodziaki po stówie, to by się raczej nie chciało.
Mm. No.
No ale to jest kandydat na dobre młode. Tylko jeszcze troszkę wylinki mi tu zostało.
No właśnie już nigdzie nie ma, tylko tam.
No, no.
Wykopaliśmy go, a ty tam.
To ten, yy, jak do jutra mu nie zejdzie, to mu zrobię jeszcze powtórkę.
A ten? A ten gość? No, ten gość jest taki, że chodzi tutaj i na przykład patrzy, godzinę siedzi i się patrzy na terraria.
Tak?
No.
Obczajam regulusy.
No bo wiesz, ruszają się jakieś te węże.
No.
Uszy ma w górę.
Pan Krokiet.
Tak, to właśnie on.
No. <laughs>
Jak mi tutaj złapał, patrz.
Siedzi w powietrzu.
Dobra, dobra. Chodź, dam ci do pokoju.
Ty. A jak uciekł? Dobra, ziomek.
Ani.
Znaleziony.
<laughs>
Tak to jest, jak chcesz mieć czysto, tak? <laughs> Ale bliziutko, więc spoko. Dobra, panie, to w takim razie idź do siebie.
O, wyciągnęliście ostatniego renifera srebrnego ze świąt.
Tak, właśnie.
O Jezu, no proszę patrzeć, jakie luksusy.
Fajnie, nie?
No kozacko. Ale cieszę się, że w końcu mają to tak ładnie oświecone, o, oświetlone. Bo wcześniej mieli te pojedyncze lampki.
No. I nie było, i nie było widać w ogóle, no nie było ich widać, no.
Tak, to, to nie było takie mocne światło, bo to było, wiecie, jednopunktowe jakby.
Tak.
I to jest takie żółte, takie
Tak, tak.
Takie przestarzałe, nie?
słabe, mm, takie właśnie stare, jakby te terraria były.
No super! Chyba się podoba dzieciom, co? No kozacko.
No, ten pan już tutaj stwierdził, że...
Temu się tak spodobało, że uciekł.
Tak.
<laughs> No cóż.
No i teraz mają grzanko tak, że w każdym terrarium są dotąd maty grzewcze, które lecą tam i teraz po prostu cała ta strefa jest ciepła, no nie?
No. Okej.
Więc jak będą chciały... No i, i także ledziki na dzień, a są jeszcze ledziki na noc.
No właśnie, muszę to zobaczyć. O Jezu, tam też chodzi okrucha w rogu. Ślicznie. O ja.
Patrz. Grubo, nie?
No, no tak jak w zoo, w tej strefie e,
Tak.
Tak.
z terrorystycznej, że tak. O, podoba Ci się krokiet? On tutaj czasem przychodzi, siada przed terrarium i potrafi siedzieć piętnaście minut i się patrzeć na węża.
No.
No nie drap mnie. Podoba ci się?
Nie no, ja ci powiem, że czerwony na mnie robi większe wrażenie niż biały.
No, czerwony jest mocny.
No jest to groźne, jest to groźne.
Wow.
Ale że nasze węże nie są groźne, to w ciągu dnia to, to, to dzienne światło pasuje po prostu do ich charakteru.
Tak. Tak. No i przy okazji też białe ledy fajnie jakby ich kolory e, podbiją.
No popatrzcie na nią po prostu.
Ale w ogóle w czer czerwień jest coś takiego, jakby czarno-biały obraz był, no nie? W, czer w czerwieni nie widać kolorów w ogóle.
Trochę tak. Nie widać kolorów, no.
No nie widać go tak, to prawda.
Jest tak...
O, ale ten wygląda teraz jak z Afryki tutaj.
Chłopie, prawdziwy, prawdziwy Afrykańczyk.
No. Kurde. Za niedługo przerośnie to terrarium.
No, już kawał zwierza jest.
No.
No super. A ten już siedzi w swojej miejscówce, tak? No wiadomo, wiadomo. To jest, to jest jego ukochane miejsce, on sobie tam śpi, on się tam chowa, e, rozkopuje zawsze te wszystkie trociny, tą ziemię, co też miał e, i po prostu tam już jest taka szyba, na której on, so, on sobie leży, bo zaraz będzie dokładnie to samo.
Tak. No. No dokładnie.
No i musimy mieć...
Wiesz.
A ta? Jak podróżuje?
No mówię właśnie.
No.
One nie wiedzą, co się wydarzyło, co to za porządek, co za czystość.
Ale jaja, ona teraz jest czerwona po prostu, nie?
No.
No.
Ja.
Nie no, super.
Dobra, niestety musimy dawać to, bo uciekają.
Tak, no takie rzeczy jednak są istotne.
Tak, Puszek ostatnio pierwszy raz wybrał się na spacer e, i akurat w
No.
Bez naszej wiedzy.
nocy natchnęło mnie, bo pakowaliśmy się na drugi dzień do Warszawy i stwierdziłam, dobra, pójdę sprawdzić, czy ten płaszcz mi będzie pasował.
No.
I otwieram drzwi, a ten leży pod naszymi drzwiami.
Serio?
No. W sensie, Jezus Maria, co ty robisz, chłopie?
<laughs> Dobrze, że pod drzwiami, a nie tak jak w kwiatku, nie?
No tak, w tym
Bo go nie znajdziesz przecież.
O Jezu, byśmy go...
nigdy byśmy go nie znaleźli w tym kwiatku,
No.
No.
ale ja się zorientowałam, bo zaczął się tłuc, no po prostu się tłukł.
No. <laughs>
Uroku nie dodaję, ale muszę dodawać, bo, bo otwierają.
Ale powiem ci, tekturka jest ładniejsza niż taki brzydki srebrny zamek jak dla mnie. Taka o tekturka, nie?
Tu leżą zapasowe.
No, nie jest to jakieś super piękne, ale ważne, że bezpiecznie.
Dobra, jest git.
Nie no, jest git.
No patrzcie na nią przecież.
No, szczęśliwa, ewidentnie.
Prawie jak, jak wąż nadrzewny normalnie wygląda jakiś.
No dobrze, to co? Moja misja w dniu dzisiejszym dla was jest skończona.
Jezu. Zapylone to wszystko. Tak. Cieszymy się.
Fajnie?
Zapalimy lampę.
Superancko.
Tak, dziękuję.
Jesteśmy zadowoleni, zadowoleni rodzice, proszę Państwa. Zadowoleni rodzice.
Dzieci też zadowolone, jak widać.
Świeże terraria, jaś, jaśniutko, jest też motyw czerwieni, nocny. Naprawdę, mi, mi się podoba.
Jest klimat.
Żyć nie umierać teraz w takim szkle, nie?
No. Tak jest. Jeszcze nam tylko musisz dobrze ustawić te godziny, żeby tutaj, wiesz...
Już jest. Już jest wszystko.
Tak?
Masz białe od dziesiątej do dwudziestej, a...
Ale jak teraz przełączyłeś, to nie musisz od nowa tego włączyć?
Ja to zaraz przyłączę z powrotem, no.
A, dobra, okej.
Dobra.
Białe od dziesiątej do dwudziestej, a czerwone od dwudziestej do pierwszej w nocy.
Dobra, super. Gdzie ona tam przeszła?
Także tak.
Co ona ma tam dziurę z tyłu?
No.
No.
<laughs>
Jest skubany.
Przecież one po ścianach chodzą. Ten jak się rozciągnął w ogóle.
No ale jest wielki, jak się rozciągnie.
No, jest kawał zwierza.
Skubany. Subcio. Dobra, moi drodzy, to ja poproszę od was pionę
Superancko.
Ekstra.
i się widzimy następnym razem, tak?
Dzięki. Tak jest.
Oczywiście, że tak.
Subcio, to papa.
A my sprzątamy.
Pa!
Sprzątamy, no trochę trzeba.